Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Autoracing.pl, Pace Products, producent pomp oleju i systemów suchych misek, Team Promotion, Marketing i PR sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl. Mateusz, pierwszy poważny sezon w wyścigach górskich.
Tak, zaczyna się Załużem. No niestety zaczęło się od czekania, ale mam nadzieję, że teraz już wszystko sprawnie pójdzie. Objeździliśmy wczoraj trasę, trasa bardzo fajna, także myślę, że tutaj będzie dużo zabawy. No i co, i będziemy się tutaj z Marcinem, myślę, podcinać o sekundy i będzie fajna walka.
Powiedz mi, czy zobaczymy Cię przez cały sezon GSMP 2014?
Tak, taki jest plan. Zastanawiamy się nad Sopotem, czy jechać do Sopotu, ale reszta rund jak najbardziej tak.
Trasa w Załużu, no może bardzo łatwo wygląda, ale nie jedzie się jej bardzo łatwo.
Tak, bym powiedział, że jest tak prosta, że aż trudna, bo łatwo jest, ciężko, znaczy łatwo się pomylić, gdzie jest się w danym momencie. Wszystkie nawroty są bardzo podobne do siebie. Mało jest takich punktów odniesienia na dohamowaniach również, dlatego no, trzeba jakąś taką dobrą linię obrać i jechać tą dobrą linią, wtedy jest dobry czas.
Powiedz mi, czego Ci życzyć na początek sezonu?
No, żebyśmy się spotkali w niedzielę po południu. <laughs> W tak dobrych nastrojach.